Siemano, z tej strony Spox dwa, przede mną Nintendo Switch, konsola daje obraz, niby wszystko działa, ale co może nie działać? Brakuje sieci Wi-Fi. Zapraszam. Jako że z konsolą Nintendo Switch to za wiele do czynienia nie mam i my jako serwis wymieniamy w zasadzie gniazda U S B C, wymieniamy układy ładowania i to nam idzie całkiem sprytnie. Natomiast sytuacje, w których zachodzi potrzeba naprawy Wi-Fi, pierwszy raz się z tym ścieram. Jak będzie, zobaczymy. Idziemy do ustawień i sprawdźmy, czy faktycznie tak jest. System Settings, pyk, Internet, Connection Status not connected, ok, ale idziemy teraz Internet Settings, Accept, Searching for Networks. Nie wykryło żadnej sieci Wi-Fi. Mamy tylko opcję podłączenia jakiegoś adaptera poprzez U S B, LAN na U S B i tak dalej. Tylko taka rzecz pozostaje, a wiadomo, konsola jest przenośna, więc dobrze, żeby miała sieci bezprzewodowe dostępne. No i wiadomo, internet, YouTube, sklep online, Nintendo Switch Online. Pyk. I nasz wą-, wąsacz, no niestety nie zaloguje się, nie ma opcji. Na internetach mówią, że trzeba wymienić jeden mały układzik B G A. Zobaczymy dzisiaj, czy bez tego układu ta konsola się jeszcze włączy, czy jednak będzie się blokowała i jak zachowa się po wymianie tego układu, bo są różne informacje w internecie, więc dzisiaj dowiem się dwóch rzeczy. Czy konsola bez układu radiowego zatrybi, włączy się do głównego menu, a druga sprawa, czy po wymianie tego układu będzie Wi-Fi przywrócone i będzie wszystko ok. Sprawdzę jeszcze jedną rzecz, czy Bluetooth działa, bo te dwa dupki odpinane, o, one łączą się przez Bluetootha. I pytanie, czy to działa? Rączki mam tutaj. A działa, działa, patrzcie. Czyli tak, łączność przez Bluetootha śmiga. To wszystko jest ok, bo kontrolery oczywiście mam w dłoniach, widać. Czyli Bluetooth działa, Wi-Fi nie działa. Konsolę zaraz rozbieramy. Pierwsze co, odpinamy baterię, bo to jest najważniejsza rzecz, żeby nic nie zwarło się, nie uszkodziło się. I teraz tak, to jest płyta główna konsoli Nintendo Switch. Pierwsze co, możemy zdemontować pamięć M M C. W niej siedzi część BIOSu i pamięć wbudowana. Bez tej płytki ta konsola w ogóle się nie włączy, nie podniesie się, nie da żadnego sensownego obrazu. Będzie totalnie martwa. A pod tą pamięcią mamy prostokątny komponent B G A. Jest to układ radiowy. Ludzie na internetach oczywiście wcześniej to sprawdzili. Ja się opieram na tej wiedzy właśnie typowo internetowej. I rzekomo wymiana tego układu przywróci działanie Wi-Fi. Jak będzie? Dowiemy się niebawem.
Idziemy na minionka i spójrzmy, czy tutaj nie ma czegoś fizycznie uszkodzonego, bo skąd mam wiedzieć? No i na pierwszy rzut oka nie ma niczego złego. Oznaczenie C Y W cztery trzy pięć sześć X. Zobaczymy, czy nam internety coś powiedzą. Internety mówią, że to jest Wi-Fi Bluetooth I C Controller. A czy jakiś schemat? I ku mojemu zdziwieniu nawet jest P D F do tego. Single chip, pięć G Wi-Fi i tak dalej, i tak dalej. Baseband Radio Integrated Bluetooth. Czyli ten układ ma w sobie Bluetootha i Wi-Fi, to na pewno wiemy. To potwierdza schemat, czyli C Y W cztery trzy pięć sześć. I teraz jakbyśmy mieli schemat do konsoli, to byśmy się doszukiwali, czy w ogóle pojawia się sygnał W L Reg On, bo to jest zapewne od włączenia Wi-Fi, Wi-Fi. I w tym wypadku problem jest następujący. Ciężko jest zmierzyć taki układ, bo jego przykrywa ta płytka M M C, więc dostęp jest nijaki. Kurde, ale to wymyślili. Teraz tak, wyszukałem sygnał W L Reg On i pokazała nam się plansza z wyprowadzeniami B G A, Pin Information. I w dziesiątym rzędzie w kolumnie A mamy ten sygnał, więc zdejmiemy ten układ i sprawdzimy, czy do niego dochodzi jakiś rezystor, czy może jest spalony. Kto wie, może wiecie, to jest kwestia jednego rezystora. Ciężko powiedzieć. Idziemy na minionka, ściągamy ten układ. Ten układ naprawdę jest malutki, cieniutki, więc dajmy mu czasu, żeby nie dostał szoku termicznego. O, już się rusza i ściągamy dupka. Piękne mikrokulki. Teraz tą cynę zbieramy. Płyta główna doczyszczona w miarę książkowo. Ok, układ zdemontowany. Teraz z powrotem zamontuję tą płytę główną do środka i sprawdzimy, czy bez tego układu ta konsola wczyta się do głównego menu, bo tak jak wspominałem na początku, wiele osób twierdzi, że bez niego konsola nie zatrybi. Zawiesi się na napisie Nintendo. Chcę się dowiedzieć, czy to jest prawda, czy nie, bo jeżeli dostaniemy na przykład konsolę Nintendo, która właśnie zawiesza się na napisie Nintendo, no to będę wiedział, gdzie jest problem. Wiecie, o co chodzi, nie? Trzeba sobie wypracować pewną technikę, drogę do diagnozy urządzenia.
Na potrzeby testu musimy podłączyć taśmę od matrycy, włącznik, pamięć M M C i co najważniejsze podświetlenie. To jest ta tasiemka. Upewniamy się, czy dwie anteny są nad płytą, bo czasami nam się podwija pod spód. Też mi się to zdarzyło, też wpisaliście w komentarzach. Także dzisiaj nauczony błędami, waszymi uwagami, poprawiam się. I na koniec podpinamy baterię. Pyk. Konsolę odwracam i zaraz zobaczymy, czy ona się włączy, czy nie. Odpalamy, próbujemy. No, come on baby, daj obraz. Nintendo jest, ok. Zgasło. Nintendo Switch. I co, wejdzie do menu, czy nie? O proszę. Zawiesiła się na napisie Nintendo Switch. Ale jaja. Ale jaja. To prawda. Ja jestem zdumiony. To jest bardzo fajne dla mnie, pouczające, no bo wiecie, o co chodzi. Skąd mam wiedzieć, jak się konsola potrafi zachowywać bez modułu Bluetooth Wi-Fi, a ona centralnie wisi na napisie Nintendo Switch i koniec. Czyli inne konsole w przyszłości, które dostaniemy, które zawieszają się na Nintendo Switch, na dzień dobry wymagają wymiany tego modułu. I jest to sprawdzone, czyli konsola ma dać obraz, ale ma się w zasadzie zawiesić na Nintendo Switch, bo chodzi o to, że do układu dochodzą określone sygnały załączające, a potem układ musi oddać nam sygnał, jakikolwiek tam reset, prawda? Dlatego nie przechodzi procedury tak zwanego postu. To teraz bierzemy z płyty dawcy układ, no i muszę go zakulkować. Tutaj mam płytę dawcę, także z niej zabieramy układ. Jeszcze sprawdźmy pod minionkiem, czy to jest ten sam układ, żeby się nie okazało, że tu w ogóle będą jakieś różnice. C Y W cztery trzy pięć sześć X. No spoko. Grzejemy dziada i ściągamy. Teraz najgorsza część, słuchajcie, kulki na tym układzie. To są kulki wielkości zero przecinek dwa milimetra. Teraz muszę być ultra dokładny, żeby tego układu nie przegrzać, dlatego obniżamy maksymalnie temperaturę zbierania cyny. Ogólnie można byłoby wstawić tutaj nowy układ, ale rozmawiałem z Lucjanem z Konsolowo i mówił, że te układy, które są dostępne, różnie się zachowują, więc nie ma gwarancji, że na nich będzie działało i Bluetooth, i radio. Więc dokładając cyny niskotopliwej, zabieramy cynkę. Mój pomysł na zebranie cyny z układu jest taki, że będę hoterem nagrzewał od góry, tak będę jeździł tylko plecionką, tak muskał i może ta cyna zbierze się. No to grzejemy dziada, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Trochę zabawy i udało się ściągnąć tą cynę, bo mówię, nie chciałem przykładać grota, żeby nie przegrzać całej struktury układu. One są ultra delikatne. Pamiętajcie o tym. Teraz najgorszy moment. Nie mam do takiego układu odpowiedniego sita. Ludzie, którzy robią na co dzień telefony komórkowe, iPhony i tak dalej, mają specjalne szablony z mikrodziureczkami, nakładają pastę, rozcierają, pyk. Jest fajnie. Nie byłem do tego przygotowany, także nakładam ręcznie kulki. Ja lubię kulki, więc idziemy. Zatem i tym razem mega mało topnika. Mało to jest w ogóle szaleństwo. Przyłożę kulkę zero sześć i zobaczcie, jaka jest różnica, jaka jest skala, kiedy... O! Czajcie? To jest kulka zero przecinek sześć milimetra w tym momencie, w porównaniu do tego, co będzie trzeba układać. To jest koń, ta kulka jest bycza. Centralnie ona jest bycza. Dodam jeszcze kulkę zero siedem sześć, patrzcie teraz. I co powiecie? Jednak byłem w błędzie. Kulka zero dwa jest za mała. Tutaj będą większe kulki. zero dwadzieścia pięć bodajże. Dobra. Czas na topnik i zabieram się za ręczne kulkowanie. To, co uwielbiam. Robię to od wielu lat, więc cóż, jeden w te, jeden w tamte. Co za różnica.
Układ ręcznie zakulkowałem, siedemnaście minut roboty około. Zobaczymy, jak będzie z jego wygrzewaniem, bo po lewej stronie widzę, że trochę topnika jest za dużo, więc te dwie kulki zleją się, ale może jakoś temu zapobiegnę. Zobaczymy. Teraz hot w rękę, no i nagrzewamy. Zobaczymy, czy się uda w ogóle to jakoś sensownie wygrzać. O, widzicie, już te kulki się złączyły, ale... Teraz jeszcze można wrócić z powrotem do schematu i doszukać się kulki A dziesięć z sygnałem W LAN Reg On. I tak teraz patrzę na to wszystko. Od jeden do dwunastu to jest krótszy bok układu, a od A do V jest osiemnaście pól. Czy to jest odwrócone w negatywie bodajże? No tak. Na tym pinie musi się pojawić sygnał, który mówi do konsoli włącz Wi-Fi. Bo wiecie, o co chodzi. Ten sygnał wchodzi do układu, więc skądś musi on w ogóle wyjść najpierw. Czyli to jest ta ścieżka. Tędy. Oho. Tak. To jest ten pin. Obok tego rezystora mamy tą ścieżkę. Więc zakładam, że laminat jest wielowarstwowy i to w tym dokładnie miejscu pojawić się ma sygnał włącz Wi-Fi. Ale tak czy siak nie zmierzę go. Dlaczego? Bo standardowo mamy tutaj płytkę, ona zasłania sygnał, jest cześć. No ale okej. Wiemy, że nic nie wiemy. Tak bywa. Chociaż co nieco może wiemy. Jeszcze raz przemyję laminat. Czas na topnik. I co najgorsze, wypozycjonowanie układu. Nie ma znaczników, więc trzeba go przyłożyć tak na, można powiedzieć, oko. I w układzie jest jeden haczyk. Zobaczcie. Na tym rogu kulki dolegają. Kulki są już praktycznie na samym brzegu. Na trzech ścianach. Widzicie, nie? A kurde, tak zrobili, że po tej stronie mamy przerwy blisko milimetr. Jakbyśmy tak pozycjonowali go centralnie od góry na, oś, na ślepo, no to już by nam krzywo siadł. Więc w tym wypadku trzeba mieć to na uwadze. Czyli tak, pierwszy pin jest zapewne tu i układ ma siadać od tej strony równiutko. Zobaczymy, czy ze mnie jest lutownik B G A, czy nie.
Coś mniej więcej takiego. Hot w rękę, nagrzewam. Co będzie? Okrągliste ruchy hoterem. Nie śpieszymy się, nadmuch niski. Chyba nam właśnie siadł. Dajmy mu chwilę czasu, niech płytka ostygnie. Co tu dużo mówić. My, serwisanci, którzy na co dzień robimy laptopy, konsole, nie mamy wielkich zdolności w lutowaniu tak małych komponentów B G A. Dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie. I jeżeli są jacyś serwisanci, co mają dobre doświadczenie z takimi układami, udzielcie mi rady, jak najszybciej było to zrobić. Nawet nie mając właśnie szablonu plus pasty. Bez tych właściwych rzeczy. Jak można było to zrobić lepiej niż ja w tym wypadku. Czas na przemycie. I drugi układzik mamy zalutowany. Zanim w ogóle podłączę tą konsolę, sprawdźmy sobie rezystancję na kondensatorach obok układu. Liczmy, że któryś z nich musi być zasilaniem. Jeżeli by się okazało, że jest zwarcie do masy, no to źle go wlutowałem, krzywo. dwieście trzydzieści kiloohmów, trzydzieści trzy kiloohmy, dwanaście. Montuję płytkę i zaraz sprawdzimy, co jest grane. Do testów podłączone mam wszystko oprócz układu chłodzącego, także no jestem dobrej myśli. Zobaczymy. No nic, palimy ją. Próbujemy. trzy, dwa, jeden, go. Daj obraz. Jest obraz Nintendo, ok. Pytanie, czy się zawiesi, czy pójdzie dalej. Nintendo Switch, no i... Dobra, jest obraz. Jest sukces. Mamy mały sukces, bo po wymianie modułu radiowego wiemy jedno, że ta konsola przynajmniej się wczytuje do głównego menu. Czy Wi-Fi, czy Bluetooth będzie działał? Nie wiem. Napiszcie w komentarzu, czy ruszy, czy nie, waszym zdaniem na ten moment. Swoją drogą Nintendo Switch, przefajna konsola. Jeszcze jak się wsadzi w stację dokującą, grasz sobie na tych padzikach małych w Mario, bomba. Idziemy na ujęcie od góry. I teraz najważniejsza kwestia. Opcje.
Gdzie to jest? Internet. No i próbujemy. Internet connection. Chwila prawdy. No. Jest! Jest! Kurde, działa! Ale jajca! Wielki Elektronik pięć. Jest! Okej. Zobaczymy, czy zatrybi. Pika coś. Pip, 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 pip. Okej, okej, dwie okejki, yeah! Mamy internety, hooray! Zatrybiło, jest Wi-Fi, Wi-Fi. Czyli w sumie moja naprawa miała sens. Wymiana układu zdała egzamin. Słuchajcie, teraz wyłączę konsolę. Wiadomo, na potrzeby testów ona jeszcze nie nagrzewa się nie wiadomo jak, bo nawet pod palcami czuć, że ten układ chłodzący jest delikatnie ciepły, ma może trzydzieści stopni, nie więcej. Wentylator już co prawda zaczął pracować, ale nakładam pastę, skręcę bardziej i odpalimy może YouTube'a, bo ta konsola ma chyba YouTube'a, nie? Jeszcze raz ją włączamy i teraz jeszcze może być jeden problem. Wiecie jaki? Nie będzie działał Bluetooth. Jest to możliwe, więc trzeba koniecznie przetestować, czy Joy-Cony po odpięciu działają. Jeszcze raz idziemy do sklepu, czy tam gdziekolwiek. Z tego ujęcia będzie lepiej widać, jak nasze Wi-Fi. Tak, połączyło się. Mamy znaczek, że połączono. Online. Mario. Sign in. No tak, nie mamy konta. System update required. No dobra, nie będziemy aktualizowali, bo nie wiem, jak to z Nintendo jest, czy ktoś sobie tego życzy, czy nie. A czy jest YouTube jakiś? Można włączyć YouTube'a? Sklep odpalić? Aha, czyli sklepu nie włączymy, dopóki nie stworzymy konta. No nic. Szkoda. Myślałem, że sobie odpalę od razu YouTube'a, no ale byłoby za pięknie. Teraz tak, najważniejsza kwestia, bo guziki wszystkie działają, ok. Odpinamy Joy-Cony. I chwila prawdy. Działają, jest, działa, działa. Można normalnie, cyk, wchodzimy, bach w opcję. Hooray, działa. Odnośnie statystyki sieci, widać elegancko, że jest połączona po Wi-Fi. Wielki Elektronik pięć, sieć, zasięg, network i tak dalej. Git majonez. Słuchajcie, kończę na dzisiaj. Jak materiał się podobał, łapa w górę, jak nie, łapa w dół, napiszcie komentarz, co o tym wszystkim myślicie, czy takie naprawy mają sens, jak widzicie konieczność posiadania Wi-Fi w konsoli przenośnej. Ma to sens czy nie? Dajcie znać. Do następnego. Był z wami Spox dwa. Cześć, hej.